Cześć ludziska, z tej strony Mxerdamo. Witam was bardzo serdecznie już w piątym odcinku z serii Wiejskie Życie. Zostawcie subika i łapkę w górę na rozwój kanału. Podeślijcie ten mój kanał znajomym. Zapraszam też do Korka na kanał. On tam gdzieś pewnie czeka na mnie na gospodarstwie. Bo mówiłem, że jadę tam do sąsiada. I taki oto piękną renówkę nam kupiłem. Tylko o, już z krowami, bo tutaj można krowy wsadzić. O, są krowy, o. Słabo widać, ale o. Są krowy, widać je. Na razie dwie. I nam chyba tyle wystarczy. Już jedziemy na gospodarstwo. No tam pewnie Korek czeka na mnie. Ym. Zapraszam też właśnie na kanał Korka. O, już widzę, że źle pojechałem chyba. Tak. Dobra, to trzeba tutaj skręcić. Okej. Okay. Um. No i cóż, widzowie, lecimy na gospodarstwo. Taką piękną renówką. Która wolnie możemy tutaj na pola. Dobra. Bez przedłużania lecimy. O kurde, zjechało mi na bok. Dobra, bez przedłużania lecimy na gospodarstwo. Jakaś piosenkę tutaj, o jest. Tędy, widzowie, sobie przejedziemy. Korek jeszcze nie wie, co kupiłem. Bo tylko mu mówiłem, że jadę do sąsiada i tyle.
Dobra. Jak coś widzowie, to ten oto, ta oto ranówka zostanie u nas. Ją kupiłem dla nas. Zobaczymy, czy w ogóle on jest na gospodarstwie. Kurde, brama zamknięta. Spokojnie, krowy, tylko otworzę bramę. Dobra. To my pojedziemy tutaj od tyłu. Kurde, audica chodzi, nigdy nie wyłączy jej. Ten korek nigdy nie wyłączy, kurde, pojazdów. A nie, jest włączone, tylko światła są włączone. Co? Matko Boska, światła są włączone. A nie, no tak, światła były włączone. Na światłach zostawił, Matko Boska. Na razie go nigdzie nie widać na gospodarstwie. Oj, nie tutaj.
No to tam jakiś... No to, to tam... Gdzie tam przyjechał? No to...
O nie, nie zmieści się.
Matko Boska. Co to jest?
Nie.
Halo? Dzień dobry.
Widzowie, nie zmieści się.
To, o, to ty!
No siema, mordo.
O, siema widzowie. Siema. W kościele byłem na mszy.
E! A, ej, bo to się nie zmieści tutaj. Za nisko zbudowały nam tą stodołę. No pa, o. Nie zmieści się.
O!
Jak te krowy tam przeniosę?
Matko Boska do środka, żem weszedł niechcący. Do krów.
Jak te krowy tam wniosę?
Ale do krów żem do środka weszedł.
A.
Pomocy! Halo!
No zaraz. O Boże!
O Boże Święty!
Ten, no czego to, to nie działa? Opie, za nisko nam zbudowały stodołę.
Dobra, weszłem. To lipa.
No to lipa. Dobra, widzo...
Byłem w kościele.
Dobra, widzowie, widzimy się po cięciu. Zaraz się widzimy, nara. Dobra, widzowie, jesteśmy już po cięciu. Do tamtej stodoły y, obory się nie dało o tym wjechać, ale posta y, postawili nam nowo, bo już kilka dni zleciało, kurde, już jest środek wiosny.
Yy, no i taką piękną nam zabudowę postawiły. Tutaj jest właśnie na T M R. O, tutaj da się wsypać. Tutaj jest na wodę. To będziemy zaraz jechać i teraz spróbujemy o tym wyjechać tam. Ciekawe, czy się będzie dało rozładować te krowy. Bo jeszcze nie sprawdzałem, ale może się uda. Czekajcie. Dobra. Czekaj, nie tutaj. Gdzie ja to rozładowałem? Tutaj?
O.
Nie, po tej stronie chyba. Czy po tej? Dobra, już nie pamiętam. Nie no. Po tej drugiej, czyli tam chyba. Bo coś nie chce mi załapać. Nie, nie mów, że znowu ta stodoła nie będzie działać. Znaczy ta obora. Czyli tym nie będziemy. Dobra, nie działa. Widzowie, wiecie jak zrobimy? Zrobimy tak, żeby po prostu yy, kupimy. Może tak od boku wjadę. Kurczę, coś nie łapie. Kurde. O! Nawet nie wiedziałem tak. Że tak się da.
O.
Wychodź tak, krowy. Dobra, nie działają.
O.
Dobra, widzowie, jednak tego sprzedajemy. Widzowie, po prostu tak normalnie kupimy te krowy. Dobra, tyle wystarczy, chłopie. Ile ty ich kupiłeś? A nie, zero ty ich kupiłeś.
Jedną kupiłem, bo o tą sprzedałem niechcący i kupiłem znowu.
Dobra, będą cztery krowy. Widzowie, zaraz ja wsiadam do mojego tego. Jadę po wodę. A ty otwórz tutaj mi bramę, tam z przodu. No, z przodem wyjadę. Tylko jeszcze czy tutaj się zmieszczę?
Dobra, ma w powietrzu trochę.
No wiem, bo tam było równane.
Mhm.
A to Audi dalej tam stoi?
Dalej.
A, no to musisz nią wyjechać. Sąs?
No chyba, że na złom oddam.
No, daj tam na złom. Ja pojadę tutaj po wodę.
Bo tam widziałem, kurde, no. W ogóle jest sąsiada.
Ja tutaj pojadę po wodę.
Ja to Audi temu sąsiadowi oddam, bo to sąsiada jest Audi.
No.
Nie wiem, po co on nam tu wjechał.
Ciekawe, czy jak tutaj podjadę pod tą rzekę, to ciekawe, czy załapię, czy nie. Jak nie, to będzie problem. Bo nie wiem, nie wiem.
Tutaj sobie o, zjedziemy. Pięknie. O. Dobra. O, wodę bierze, dobra.
O Boże, świetnie.
O Boże święty! Gdzie ty jedziesz? Przecież sąsiad jest po drugiej stronie.
Nie, o tutaj, tam dalej.
Boże, jeszcze w ziemniaki uderzył. I chłop mówi, że umie realnie grać. No normalnie no nie wytrzymie. I się pyta, czego widzowie tak yy, go yy, nie oglądają. Jak kurde, kurde jeździ tak dziwnie.
Widzowie, musicie mnie oglądać częściej. Bo to mi się nie podoba.
A ty musisz częściej grać realnie, jakby co.
No to teraz gramy realnie.
No przed chwilą powiedziałeś to pół godziny temu i dalej to samo. Dobra, widzowie, tutaj wjeżdżamy.
O Boże, jakie to Audi, to jest większe od parkingu.
Ciekawe, a to w tym samym pewnie da się, daje się tę wodę. Ciekawe, jak ja tą tym czymś wycofam tam do krów. Będzie problem. No właśnie, będzie problem. Patrz tam, czy dobrze jadę, żebym krowy nie rozjechał. Ej! Co tak za płotem tam stoisz? Patrz, czy dobrze jadę, chłopie. Żebym krowy nie rozjechał.
Równaj już.
Weź krowy odgoń. Bo zaraz ich rozjadę. Dobra. Dobra. Trzeba, o kurde. Trzeba inaczej tutaj podjechać, bardziej tam. Dobra, jest. O kurde. Cało zżarły. Jeszcze jedno, jeszcze jedną beczkę trzeba będzie przywieźć. A weź tą bramę tutaj otwórz przy tym, przy pastwisku. To, to tamtą bramę wjadę. Jak tam działała woda, to może tutaj obok naszej łąki też będzie działała. Zobaczymy. Tam sobie przejedziemy bokiem.
Ten komputer włączony, muszę go wyłączyć.
Tutaj się nie zsunął do wody, tylko tutaj widzowie taki słaby teren się zrobił. No ale nie, no niestety inaczej się nie dało. Przepraszam was widzowie za taki teren, ale inaczej się nie dało.
Co ty robisz?
No ja wodę biorę.
E, z jeziora?
A skąd? To jest rzeka. A skąd mam brać wodę?
To nielegalnie?
Jak nielegalnie to nasza, nasza część. Nasza część. I tak my, i tak płacę podatki, to mogę. Dobra. Teraz tutaj. Idealnie. Uważaj, krowa, bo tam idziesz. Krowa tam idzie, pilnuje.
Równaj, równaj.
Wiem, wiem.
Prawie żeś w głowę żeś wjechał.
O kurde, krowa tam jest.
E, Mućka, idź stąd, idź stąd. E, odsuń się. Krowa, odsuń się.
Tym razem, chłopie, słabo wjechałem.
Kurde, nie chcę się odsunąć.
Tym chłopie razem słabo wjechałem. Ale inaczej nie mogę, kurde. O kurde. Co one już pełną wodę mają, kurde, czy co? Czekaj, ile one mają wody? Nie no, tylko tysiąc litrów. Gdzie to jest? To jest tutaj, ja tam muszę podjechać.
E, która to godzina? O matko boska, już chyba trzynasta. Nie, która to?
Dwunasta.
Dwunasta. I patrzę na ranking.
Dobra, już wszystko mają. Co? O Boże! One, nie wiem ile tej wody zżerają, jeszcze muszę przywieźć.
Już, pełne jest.
Nie!
Tak.
Nie. Patrzę na ten. Na zwierzęta jakoś nie ma pełnego. Jeszcze jedną cysternę muszę przywieźć. Krowy tutaj sobie chodzą.
O kurde.
Co?
Czekaj, chodź tu podjedź, to cię będę pluł z jeziora. Do beczki. Uuu.
Dobra, normalnie weź się zachowuj.
Dobra, tankujemy. Dobra. Jedzie, kurde, sześćdziesiątka, da radę, kurde. Zawsze.
Kurde, tutaj nierówne tereny są. Jak ty żeś to zrobił?
No bo tam trzeba było wyrównać. I to trochę tak nie opadło, bo to było przyklejone na kropelkę.
Poczekaj, ja to wyrównam.
Nie, zostaw tak. Zostaw tak, ja to po filmie wyrównam sam.
No. Ja też umiem wy- wyrównać.
Ale daj, zostaw. Bo to tam kropelko się sklejało i kurde no.
Mhm.
Nie cementem, tylko kropelko i tak zostało. Jakby było cementem sklejone, to ten, to by tam opadło, ale kropelko to nie. No kieruj mnie tam, gdzie ty jesteś.
W sześćdziesiątce się zasiedzę.
O Boże.
No właśnie się chciałam. Wyrównaj!
No i tak właśnie mnie prowadzisz. Uważaj, krowa! Zejdź! Zejdź mi stąd, kurde, krowa. Weź się tam wygoń. Kurde, nie odejdzie ta krowa. Dobra.
O kurde, kijem dostała i nie idzie.
Dobra, nic się jej nie stanie. Przeszła przez beczkę, kurde.
Trochę na lewo musisz zjechać.
Wiem właśnie.
Teraz w lewo, na maksymalnie.
Wiem, wiem.
I teraz. Teraz się odsunę.
No i teraz jest full. Wszystko mają full, jeszcze T M R trzeba dorzucić. Czekaj, no to T M R to dorzucę.
A polska krowa w powietrzu wisi.
Weź to T M R dorzuć tam. Ja tutaj zaparkuję tą beczułką.
Dobra, dołożyłem.
Dobra. Dzisiaj widzowie obrządki przy krowach. Takie małe. Tytuł filmu będą...
Jeszcze może świnie byśmy kupili?
Nie. Tytuł filmu będą obrządki przy krowach i... Yy, obrządki przy krowach i nowa obora.
Dobra, widzowie. Ile tam jest? Yy, tutaj trzeba to dać. Słomy jeszcze nie mamy. Siana też. Stary, w następnym odcinku robimy akcję siano kiszonka. Znaczy nie siano kiszonkę, tylko te. No, akcję siana.
Sianokosy?
No, siano kosy.
Czyli kosimy, zgrabywujemy i yy, prasujemy.
No tak. Weź y, twoją sześćdziesiątkę i weź tutaj przyczepę i weź to odjedź ją.
No. Którą przyczepkę?
No to, co tutaj jest. Muszę wziąć te.
Wóz?
To!
Zieloną.
To, gdzie ja tu jestem.
O.
Mówię tą. Czekaj, zapnę pasami jeszcze. To jest wszystko łodpią. No Boże. Lampę żeś stuk! Pękła.
Się kropelką przyklei później.
Te, daj ja podjadę, bo ty nie wiem, czy ty tutaj trafisz.
No.
No nie trafiłeś, daj ja.
O, to już teraz jest na maksa.
O. Uważaj! E, stój! Kurde, stój! Bo tutaj zahaczysz. Daj mi na chwilę. Wiem. Tutaj się skręciło to, widzowie. Się nie uda, kurde.
O Boże święty.
Inaczej się nie uda wyjechać, chłopie. Nie, nie uda się wyjechać, chłopie. Utknęło na zawsze ta przyczepa tu. Czekaj, gdzie to tam haczy? Tu nigdzie nie haczy przecież. Powinno tutaj iść.
Pi.
Co?
Widzowie mogą napisać w komentarzu, y, czy robiły już y, obrządki przy krowach albo sianokosy.
Okej.
To, to widzowie możecie w komentarzu napisać. Chociaż sianokosy to się w czerwcu robi, czy tam w, w lipcu, ale to tam nie ważne.
No kurde, nie wyjedzie się.
Nie wyjedziesz tym!
Kto tak postawił ją, że się skręciła?
To ty żeś tak postawił, ty żeś sześćdziesiąt jechał.
Kurde, prosto jest stała. Nie, no nie.
Kurde, to jest za ciężka przyczepa, nie przesuniemy jej.
No kurde, wiem. Maluch zawsze da radę. Jak odpali. No dobra, odpali.
Pimpek, uspokój się.
Dobra, maluch.
Weź tego Pimpka tam ten.
Maluch się wszędzie zmieści, kurde, popka, przyczepę. Jeśli będzie potrzeba. A, a kurde. Ej, ciężka jest. Ja walę. Weź y, sześćdziesiątkę twoją cofnij.
Cofnij.
No, dobra.
O Boże święty.
Do tyłu.
Matko Boska.
Ja chcę tutaj nakierować to gówno. O Matko Boska.
O Boże święty!
Albo ste...
Prawie spadły palety. O, to spadła paleta, poczekaj, ja ją podniosę.
Nie, nie podniesiesz jej.
Kurde, nie.
Weź, zapnij pasy.
Dzięki.
Bo wszystkie spadną. Zapnij pasy.
Czekaj.
Kurde, lecą.
O matko, przypiąłem już.
Dobra. Dobra, widzowie, czekajcie, zrobię cięcie. Zaraz się widzimy. Dobra, widzowie, jesteśmy już po cięciu. Yy, udało się wszystko zrobić. Wyprowadziliśmy to przyczepę. Yy, daliśmy sąsiadowi, bo chciał tam. Tutaj są cztery krówki. Tutaj daliśmy im jedzonko, wodę. Wszystko mają. Yy.
Ja nazywam.
Yy, tutaj jeszcze, tutaj wpakowałem i tutaj to T M R jeszcze. Tak wygląda całe wszystko. Dobra, widzowie.
No.
Yy, ustawmy się przy znowu maluchu. Yy, no chodź tu. I yy, kończymy ten odcinek. Zapraszam do Kacpra, ze mną był yy, Korek.
Otas.
Mówię na ciebie Korek. Korek.
No siema.
Yy, Maluch z nami był i zostawcie subika, łapkę w górę. Zapraszam właśnie do Korka. No i nara!
Nara.